Amerykański Pitbull Terrier. Dla jednych wierny przyjaciel i symbol lojalności, dla innych maszyna do pozbawiania życia. I niestety to drugie skojarzenie nie wzięło się znikąd. To rasa, która od lat znajduje się na szczycie statystyk ataków na ludzi i inne zwierzęta. Pitbull został wyhodowany do walk, nie do polowań, nie do stróżowania, do brutalnych, krwawych starć z innymi psami. I choć wielu właścicieli próbuje z tym walczyć, ten instynkt nadal w nich siedzi. To pies, który potrafi być kochany i łagodny, aż do momentu, w którym coś w nim przeskoczy. Wtedy atakuje z siłą i determinacją, która przeraża nawet doświadczonych treserów. Największy problem z pitbullami to ich nieprzewidywalność. Jeden niewłaściwy bodziec, jeden błąd w wychowaniu i nagle pies, który przez lata był grzeczny, staje się zagrożeniem nie do zatrzymania. Ich siła jest wręcz nieludzka. W ataku są bezwzględne, nie reagują na ból, krzyk ani próbę rozdzielenia. Wiele krajów wprowadziło zakazy hodowli i posiadania pitbulli. W Polsce ich trzymanie wymaga zezwolenia, ale w praktyce niewielu właścicieli się tym przejmuje. Tymczasem ofiary pogryzień wciąż pojawiają się w mediach. Zawsze jest ta sama historia. On nigdy wcześniej nie był agresywny.